Polish Fans TV.
Fanatycy Lechii Gdańsk w nocy przed pucharowym meczem z Lechem Poznań pomazali zabytkową lokomotywę, która jako eksponat ustawiona została już w 2016 roku tuż przy stadionie Kolejorza. Na lokomotywie pojawiły się napisy BKS, Puchar jest nasz oraz ULG, co wskazuje na grupę Ultras Lechia Gdańsk. Dodatkowo przekreślony został herb Lecha znajdujący się na przodzie lokomotywy. Do sytuacji odniósł się rzecznik prasowy poznańskiego klubu i na Twitterze napisał: Gratulacje za akt wandalizmu wobec lokomotywy, która jest symbolem Lecha, ale wyprodukowana została w zakładach Cegielskiego w 1956 roku, więc sprawcy swoim występkiem okazali szacunek także robotnikom czerwca 56 roku. Ciekawe, czy podobnie traktują bohaterów wydarzeń na Wybrzeżu. Oczywiście dodam, że na miejscu działa monitoring i działania wyjaśniające zostały już podjęte. No i po drugie, już trwa usuwanie zniszczeń. Kibice Lecha, do zobaczenia wieczorem. Na akcję zareagowali również kibice Kolejorza i na swym profilu zamieścili wpis o treści. Dziś w nocy chłopcy z Gdańska postanowili ozdobić nieco zabytkową lokomotywę stojącą obok stadionu. Rozumiemy, że zdolności malarskie idą w parze ze znajomością ortografii. Nie będziemy ganić, bo przypuszczamy, że intencje były, no jakieś tam były. Wychodząc naprzeciwko problemom, które życie stawia przed ULG, postanowiliśmy wspomóc ich starania. Przygotowaliśmy specjalną paczkę, w skład której wchodzi blok rysunkowy, kredki, plastelina i lokomotywa gotowa do pokolorowania. Jako wyjątkowy dodatek dokładamy również dwie książki. Jedna z nich z całą pewnością nie raz, nie dwa wywoła niesamowite zaskoczenie na twarzach ULG. Jest to bowiem słownik ortograficzny. Druga, znacznie trudniejsza, o bohaterach poznańskiego czerwca 1956 roku. Tych samych, którzy jako pierwsi przeciwstawili się komunistycznej władzy, a jednocześnie wybudowali m.in. lokomotywę, która stoi pod naszym stadionem. Życzymy miłego rysowania i jeszcze milszej lektury. Pamiętajcie, chłopaki, aby nie wyjeżdżać za linię. Finalnie lokomotywa jeszcze tego samego dnia wróciła do pierwotnego wyglądu. Podobają Wam się relacje z lektorem na naszym kanale? Zostawcie łapkę w górze. Znajdźcie nas również na Facebooku, Instagramie oraz Twitterze. Do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę www.polishfans.tv. Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem PolishFansTV 5% rabatu.